Cześć, siemka, witam Was moi drodzy. Dzisiaj zapraszam Was na szósty odcinek z otwierania boksa UEFA Euro dwa tysiące szesnaście. Szósty odcinek, a więc połowa boksa już została otwarta przeze mnie. Naprawdę mega karty trafiliśmy, także każdemu z Was naprawdę polecam na dobry początek zbierania, zbierania tej edycji kupić sobie tego boksa, bo naprawdę warto. Także weźmiemy sobie może z tej strony pięć saszetek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Box na razie pójdzie tutaj. No jeszcze będzie, będą cztery odcinki z niego, także mam nadzieję, że jeszcze jakieś mega karty trafię. A my, my już zaczynamy otwierać te. Zobaczymy, czy będzie coś fajnego. Fajnie by było. Mamy tak, Mesut Özil, Deutschland, Niemcy, bazówka. Sebastian Predl z Austrii, Lendziani z Shqipëria, jest to Albania. John O'Shea z Irlandii. Tu mamy tak, Passion and Pride, no fajne są te naprawdę karty. Te, te takie kibicowskie można powiedzieć. Mamy Walię, także naprawdę super. Chyba moja już trzecia karta tego typu w kolekcji, a tu mamy wow, wow, Inventiveness, no super naprawdę karta. Moi drodzy, Inventiveness trafia się, gdzie one są? Jest piętnaście Inventivenessów i trafiają się jeden na piętnaście, czyli naprawdę całkiem fajny strzał. Gökhan Inler ze Szwajcarii, no te Inventivenessy są naprawdę cudne. Tu są takie wytłaczane, no naprawdę mega uczucie, jak się je trzyma w ręce, także naprawdę super już strzał. No a zostały nam przecież jeszcze cztery saszetki, także szukamy dalej jakichś ciekawych karteczek. E, mam nadzieję, że coś jeszcze się trafi w tym odcinku oczywiście. E, Teammate Dynamo Sania, e, Sigurdsson z Islandii, Duris ze Słowacji, e, Kirikesh z Rumunii. Tutaj mamy tak, e, teammate, e, key player Toni Kroos z, Niem z Niemczech, z Niemiec oczywiście. A tu mamy, moi drodzy, wow, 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 autograf, drugi autograf w mojej kolekcji, Diego Costa. No te autografy są cudne po prostu. No wiadomo, że to są e, nieprawdziwe, ale e, maszynowe, ale naprawdę cudna karteczka po prostu. Diego Costa. Wow, po prostu bajka. Także druga saszetka i drugie, druga naprawdę mega karta, także, także już się naprawdę mega odcinek zapowiada. Jeszcze trzy saszetki zostały przecież do otwarcia. Także zobaczymy, co tu się jeszcze może kryć na nas. E, Gareth McAuley z Irlandii Północnej, Sterling z Anglii, Joe Allen z Walii, Teammate Goal Machine Graziano Pelle z Włoch. Tu mamy tak, jest Double Trouble, jest super naprawdę. Chyba już czwarty Double Trouble w mojej kolekcji, albo trzeci, no nie wiem już, musiałbym sprawdzić. Marek Hamsik i Juraj Kućka, no naprawdę mega, mega odcinek. Kolejna fajna karta. No te double, one się nie trafiają jakoś mega rzadko, ale naprawdę fajna karta. A tu mamy jeszcze Game Changera, jest to Burak Yilmaz z Turcji. Także naprawdę fajnie. Jeszcze dwie saszetki została, zostały, moi drodzy, do otwarcia, także liczę jeszcze na jakieś fajne karty. Jestem ciekaw, co tu się trafi. Erkan Zengin, Dynamo Teammate ze Szwecji. Attila Fiola Magyarország, to jest Węgry. Bazóweczka. Kolejna ze Szwajcarii Johan Djourou. Artem Fedecki z Ukrainy. Tu mamy tak. Goalstopper Rui Patricio z Portugalii. No piękne są te karteczki, naprawdę super. A tu mamy jeszcze e, teammate key player e, Radja Nainggolan z Belgii. Także moi drodzy, tak by to wyglądało. A my mamy jeszcze do otwarcia ostatnią saszetkę w tym odcinku. Naprawdę super kolejny odcinek wyszedł już. E, teammate Blaise Matuidi z Francji, piłkarz P S G, e, Václav Procházka z Czech, kolejny teammate. E, kolejny to Igor Smolnikow z Rosji. O proszę, mamy Polaka. Jakub Błaszczykowski, Polska, no naprawdę super bazóweczka. Kolejny już Polak do mojej, mojej, mojej kolekcji, także lecimy dalej. Tu mamy logo Portugalii, moi drodzy, super. Mi się te herby naprawdę mega podobają, także naprawdę jest nieźle. A tu mamy jeszcze, mamy kartę One to Watch, One to Watch Alexandre Lacazette z Francji. No i super naprawdę. Te karty One to Watch nawet są całkiem fajne, także naprawdę wam powiem. A podsumowując ten odcinek, moi drodzy, to naprawdę kolejne kilka fajnych karteczek wpadło do e, mojej kolekcji. A więc tak, logo z Portugalii, One to Watch z Francji, Goalstopper z Portugalii, e, z Turcji mamy Game Changera, Passion and Pride z Walii, a najlepsze karteczki to Double Trouble ze Słowacji, autograf, moi drodzy, Diego Costa, drugi już autograf w mojej kolekcji, także ta kolekcja naprawdę rośnie w siłę już. I Inventiveness, Gökhan Inler, e, na razie drugi Inventiveness w mojej kolekcji, ale mam nadzieję, że to będzie e, jeszcze szybciej rosło, także moi drodzy, tak by ten odcinek wyglądał. Ja was zapraszam na kolejny odcinek z tego boksa i trzymajcie się, pozdrawiam was, cześć!